Hej, cześć, to jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić tikety na własnym serwerze Discord. Zresztą tylko zanim zaczniemy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję razem z dzwoneczkiem oraz napiszcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek. Oczywiście, jeżeli też chcielibyście zostać wspierającym kanału, no to zapraszam, e, taki niebieski przycisk koło subskrypcji, klikacie, e, jest oczywiście dobrowolny, do niczego was tutaj nie zmuszam, e, chcecie to wesprzyjcie, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. Myślę, że bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc na samym początku wchodzimy sobie w przeglądarkę, wpisujemy sobie tutaj coś takiego jak ticket bot Discord, klikamy sobie oczywiście Enter um, i wchodzimy w pierwszy link. Oczywiście link do tego bota będziecie mieli w opisie, e, jeden z pierwszych linków, więc jak chcecie, to zapraszam, tam będziecie go mieli. Wchodzimy sobie na stronę tego bota i klikamy sobie tutaj Invite Ticket Tool. E, chwilkę czekamy sobie tutaj na autoryzacja bota. Ok, wybieramy sobie oczywiście odcinki Haksiu, jak co odcinek. Ok, klikamy sobie tutaj kontynuuj. E, autoryz tutaj nic nie odznaczacie, pamiętajcie. E, klikamy sobie tutaj, nie jestem robotem. Mm, wybieramy sygnalizację świetlną, super. E, ok, e, jak widzicie, zautoryzowano. E, bota już, jak widzicie, tutaj mamy na serwerze. Nadajmy mu rangę oczywiście odpowiednią bot. I teraz tak, co robimy? Na tym kanale test będzie wyświetlał bot wiadomość e, z utworzeniem ticketu. E, jak utworzyć ticket, to wystarczy, wystarczyć będzie, e, że ktoś kliknie w emotkę, którą tutaj bot da reakcję, przepraszam. No i wtedy zrobi się nowy ticket, ale jak to wszystko działa, to zaraz wam pokażę dokładnie. Więc tak, wchodzimy sobie znowu w przeglądarkę. Jeszcze raz sobie wchodzimy na tą stronę bota. Klikamy sobie tutaj na górze login. Ok, klikamy sobie tutaj oczywiście autoryzuj. Ok, wybieramy sobie tutaj odcinki Haksiu. W moim przypadku tutaj wy oczywiście własny serwer sobie wybieracie. Ok, odpala nam się coś takiego i teraz co? I teraz bardzo ważna rzecz, co robimy? Wchodzimy sobie tutaj w panel config, klikamy sobie tutaj create panel, e, panel name, no, no tutaj wpisujemy sobie siemka na przykład. Um, support team roles, czyli jakie role będą miały, będą mogły zaglądać w te tickety, czyli no u mnie na przykład to tylko właściciel tak naprawdę. E, jak dacie everyone, no to każdy. I na jakim kanale bot ma wyświetlić e, wiadomość e, z otworzeniem ticketa. W moim przypadku to oczywiście będzie test, który mamy tutaj. E, create panel. Mm, chwilkę sobie czekamy tutaj. E, ok, siemka create jest, napisało mi tutaj, strona się jeszcze teraz przeładowuje cała. E, a my już możemy tak naprawdę wejść tutaj. Jak widzicie, e, jest create. Oczywiście mm, tutaj to, co wpiszecie, to co wpisujecie tutaj w, pa w panel name, to będzie oczywiście tutaj widoczne, tak jak tutaj widzicie siemka. E, żeby to zmienić, tą tutaj wiadomość, to trzeba niestety wykupić tam u nich premium, no ale tak naprawdę nie jest to wymagane. No jak widzicie, gdy ktoś kliknie sobie tą emotkę, to jak widzicie, tworzy na samej górze ticket, prawie na samej górze.
Klikamy sobie i jak widzicie, jest tutaj ticket utworzony i tylko, tak jak tam zaznaczyłem, tylko właścicielowie i osoba, która utworzyła ten ticket, będzie widzieć tutaj cokolwiek. Żeby zamknąć taki ticket, wystarczy kliknąć to, zatwierdzić, czy, czy chcemy zamknąć, czy nie chcemy zamknąć. My tu chcemy zamknąć. Jest już ticket zamknięty, też tylko go właścicielowie widzą. No i czy to ma być save transcript, czyli do pobrania, że będziemy mogli pobrać tutaj wszystko, co się działo. Reopen ticket, no to że jeszcze raz go otworzymy w ten to sposób, jak widzicie tutaj. No ale ja to zamknę jeszcze raz. Ok, i klikamy sobie tutaj delete ticket i po pięciu sekundach ten ticket się z tutaj mm, usunie, jak sami zaraz zobaczycie. O, jak widzicie, ticket się usunął. No i tak naprawdę to jest tyle z tego odcinka, ponieważ tutaj nie ma już więcej nic tak naprawdę do pokazania. Krótki odcinek jak zawsze. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek. No i też napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym materiale. No i co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Cześć!